Siemanko wszystkim. Witam Was widzowie na naszym kanale. Dzisiaj następny wypad na nasze zgody nowe. Gdzie my się znajdujemy dokładnie, to się niedługo dowiecie. A dokładnie w sobotę będziemy tutaj większą grupą. Dzisiaj tak taką mniejszą grupą się spotykamy. Idziemy sobie sprawdzić jedno miejsce. Powiem wam tylko tyle, że mamy bardzo dużo terenu, bo zaczyna się prawie od Leśnej do Giebułtowa ten teren, ten nasz las. Tam mamy też wzgórza nasze wielkie takie, kurde, ten las mamy cały. No, dzisiejsza tematyka to są tutaj zabudowania. Szukamy śladów, pamiątek po dawnych mieszkańcach tej kolonii tutaj. Było jakieś tutaj z 10 domów w kupie. Pokręcimy się, zobaczymy, może jakieś fanty wyjdą. To się okaże. No to co, lecimy. No ja się szybko wyleczyłem z tych ruin, tych zabudowań tutaj. Bo są śmieci, nie? Opony nawalone, wszystkiego tam, kurde, tyle napierdzielone śmieci, że... I dwa polmosy, trzy. I ja wychodzę z takiego czegoś. Idziemy do kolegi, bo też coś tutaj teraz kopnął. Co to za ozdóbki masz? Ty, ale... Tu jest jakaś świeczka. To świecznik był, zobacz. To był świecznik mały.
Tu jakieś szczątki.
A to jest główka od tego?
To jest szczątki jakieś pozostały.
Nie, to nie jest główka od tego.
To powoli zaczęło dochodzić.
Ale to był świecznik, tu masz wosk, jeszcze parafina jest, zobacz. Weź sobie normalnie tego. No. No ale to fajne ci wyszło. Kurczę, zobaczcie, jaka fajna ta. Jaka fajna brosza mu tu wyszła. Brosza czy co? To nie wiem, co to jest, ale... Czy to broszka była? Ciężko powiedzieć, ale weź szczoteczką przetrzyj to troszeczkę. Bardzo ładne. To bardzo ładne jest. No weź przetrzyj. Ale miedziucha. Piękna patyna na tym. To taki sznurek, czy co to korzenek?
To jest chyba korzonek.
Korzonek tutaj wlazł, nie?
Czekaj,
No to ładne jest. No i co, wrócimy się tam zaraz z Mariuszem zobaczyć. No to może jakiś śmietniczek jest wywalony, skoro tutaj szkieł masz troszeczkę porcelanki. To daleko było? Na dole to kawałek?
nie, kawałek bardzo.
No to już schodzimy na dół. No i co? Wróciliśmy z powrotem do tego miejsca i wyszła druga. Ozdóbka, czy co to jest, nie wiadomo. Ty masz u siebie takie wąsy chyba z tyłu, nie? Czy nie? O, zobaczcie, jak to było. Od czego to było? Ładne to jest. Komplecik jest. No. No fajne. No i ewidentnie było coś chyba jedzone, bo sygnał na wierzchu. Ładny sygnał z kosteczką. W którym roku? 2019.
I było wyplute przez jastrzębia.
Nikt nie powiedział, że detektorystyka to łatwy kawałek chleba. Tam bagienko zostało <laughs> zamoczone. Chłop walczy z gumowcem i z bagnem, nie? Poszło, poszło, dobrze, dobrze. Dajaj, dajaj. Zassało? Darek, wracamy.
To zawracajcie.
Nie, dawaj, dawaj, wracamy.
Ej, a ten można?
Tam też pewnie bagno jest. Co, poszło? Ale ile zapachu zostawiłeś? No dobra, lecim dalej. Z młodym wykopaliśmy kawałek żelaza.
Miecz albatrosa.
Pokaż ten miecz albatrosa. Trzymaj go. Rękojeść. O, kawał sworda, nie? Dobra.
Podobno.
Dobra, dobra. Pokręcimy się tu jeszcze. Zobaczcie, co Waldek znalazł. 4 pancerni. Masz szczotkę jeszcze. Ty, ty.
I tak. Marchewkę byś se połamał.
Wszystko byś połamał.
Mi wykrywacz.
Ale super.
Tato się jak Rambo ubrał.
Znaczy nie, ja sam się ubrałem.
Ale super. No, zdjęcie walniemy. Fajnie to wyszło. No, zdjęcie wkleimy tu. A z tyłu czołg.
Rudy?
Rudy.
Ty, ale super. Ty, no super.
No rudy jak nic.
No, tak, jest.
Rudy pisze
Jest napisane, no, rudy.
To weź
No, walniemy z dwóch stron.
Piękna znajdka.
No. Pokaż jeszcze. Jest tu napisane rudy. No, zdjęcie walniemy zaraz.
To weź mnie nagraj.
Tor. Dobra, leci.
Ładny lasek. Fajnie tutaj wiaterek wieje. Przez te drzewka. O, super dzisiaj jest. Naprawdę pogoda jest rewelacyjna. Nie jest za gorąco, za zimno. No i co, kopiemy wszystkie żelastwo. Wszystkie żelastwo kopiemy. Nie, nic nie zostawiamy dużego. Duży sygnał i piękna podkowa. Piękna podkówka.
A jeszcze ćwieki zostały. No widać, dzisiaj szczęście Mariuszowi sprzyja. To od razu widać było od samego początku, że coś się do niego klei. Następną rzecz, którą przykleił, jest taka wpineczka. Ona jest co prawda zajechana, bo w lesie wiadomo. No ale poznajemy tutaj. Jest swastyka, są napisy dookoła. O, ktoś poluje. No gratulacje panie, aby tak dalej. No słuchajcie, coś tu wystaje. Prawdopodobnie gaz maska. No i będziemy delikatnie to wykopywać, bo widzę, że ona nie jest taka krótka, jakby się tu wydawało. To nie jest sama końcówka. Zobaczcie, coś tutaj jeszcze. Są elementy chyba tej maski z nią razem. Zazwyczaj się wykopuje same to aluminium, nie? Z tym filtrem, z tym wszystkim. O, no to mamy ewidentnie większy kawałek. Większy kawałeczek mamy i to jeszcze w korzeniach. Super. Co ona tutaj robi, gasmaska? O, proszę bardzo. Ale gasmaska. Wow. No kurde, jeszcze nie znalazłem takiej całej. Calutka gasmaska. Zobaczcie, jakie znalezisko, kurde. Ryjek jak u świnki. Wszystko jest, kompletne. Okulary. Co to za gasmaska? Ale no, to już dużo nie brakuje, żeby to wszystko się oddzielało. No ale są podwójne szkła. Widzicie? Ale zobaczcie, jaka gasmaska. Jakieś plastikowe.
A widzę, że zawinął ten traktorkiem.
Co? Zobacz. Wiesz co, weź wykrywacz swój dziś dalej, bo sprzężenia są. No i taka gasmaska wyszła. Cała, kompletna ze szkłami.
No, jakbyście tutaj wiedzieli, dajcie znać, co to za maska była. To maski to my nie znajdujemy codziennie, nie? Tak to wygląda. Kupę części wyszło jeszcze od tej maski. Sprężynki jakieś, ale te sprężynki są fajne. Zapięcia, klamerki. No i tak to wygląda. No te sprężynki ciekawe, ale to nie wyglądają na stare, nie? Zobacz, tak się fajnie uchowały.
Nierdzewka.
Co?
Nierdzewka.
Nie wiem, dajcie znać.
Młody znalazł geocaching.
Pokaż.
No wyciągajcie to.
Ja tu mieszkam i chciałbym się dowiedzieć, co to za zabawa. <laughs>
No, wyciągaj to. Tylko
Zabawa w kotka i myszkę.
to trzeba
Nic nie dajesz, a wyciągasz.
pomału to wyciągnij.
Może moglibyśmy coś zostawić. Czekaj, zaraz zobaczę.
Tak, zostawimy.
Zaraz zobaczę i napiszemy je.
Co tam jest napisane?
Będziemy mieć długopis, to zaraz napiszemy coś.
Masz przeczytać.
Witaj, druidzie <laughs> miłej przygody. Jeśli spotykasz dzika, uciekaj na drzewo. 27 luty 2024. Będziemy uważać. Dzięki za ostrzeżenie. Miłego dnia.
Zaraz coś znajdziemy. Kanapkę została.
Daria i Piotrek.
Mogę dać kanapkę?
Właśnie nie wiem.
Dajcie mi jakiegoś gadżeta.
Trzymaj. Weź to zwiń tak ładnie jak było. Weź to, weź. Łap to, łap to, łap to. Co, zostawiamy coś?
Zgodę im zostawię.
Oliver.
<laughs> Krzysiek, zgodę im zostawię. Niech się latają. Napiszemy im na pewno coś tutaj.
Weź ten.
Czekaj, papiery im zostawimy.
Daj to ten, Sławek napisze coś.
Ale nie, tą nową kartkę damy. Mamy swoją.
Czego? Nie, tutaj się dopisuje, bo tu historia się tworzy, tak.
Tak? Historia się tworzy? Aha.
Tu się tworzy historia. Tu ludzie się masz.
Tak, który dzisiaj jest?
29.03. Wybierz sobie.
Drugi. Właśnie goni mnie dzik, drapałem się na drzewo.
<laughs>
Który dzisiaj jest? Drugi. 2 maj. 2 maj. 0, 2, 0,
Co ja znalazłem?
C.
A jest specjalna aplikacja na telefonie, która pokazuje ci, gdzie są takie ukryte właśnie te. Co znalazłeś?
No.
Ty to jesteś? Dobra.
W buteleczce dwie łuski.
To nasz kanał.
Wrzuciliśmy im
Co napisać?
na YouTube.
To nasz kanał na YouTube.
Zostawiamy wam dwie łuski.
No, zostawiamy.
Parę fantów.
Potuż.
Jest z wykopek. Dobra.
Pozdrawiamy i zapraszamy na YouTube'a.
To może się też podtrzymajcie, tu był.
Pozdrowienia od
Pozdro. Jerzyny.
Olivera,
Klapie.
Pele, Maniek,
Waldek.
Czterej Pancerni, <laughs> Waldek Pancerny
Zaginiony, kurde. I zaginiony ten. I od Roberta, który nie wiadomo gdzie jest.
i Roberta z ruin. Tak, pisz! I Roberta z ruin.
I co? Z ruin.
<laughs> No i fajnie.
Dobra, masz. Czekaj, to ja łuskę też dam.
Tu jest jeszcze druga karta.
A tamta jest pusta. Tutaj wrzucaj. Tutaj do słoika.
Gdzie? Tu?
Zwijaj to ładnie. Weź te rękawiczki na razie.
No, łuskę można zostawić.
Weź to, Darek, zwiń.
Kurwa, monety, nie mamy jakichś kurwa fenoli? Dobrze mieć właśnie zawsze długopis i ten, zawsze nie jest takie sytuacje są. Sięgnę do wora, może coś kurwa znajdę. Kurwa pusto dzisiaj w tym, bo <laughs> kostka.
Co to? Dawaj to!
Nie dawaj.
Ale bez kostki.
Bez kostki.
Bez kostki.
Nie chcę zejść, kurwa.
No to rzucaj.
Mam z filmu.
Jeszcze mamy, daliśmy w gratisie z kostką.
A to jeszcze Liona.
Dobra, dawaj.
Niech ktoś zacznie przygodę sobie.
Oddawaj to. Oddawaj to tam, gdzie było. Pokażemy to gdzie. Przy tablicy.
Tutaj.
Tam, gdzie było.
No.
O.
Że znalazł, nie?
No i dobra.
Dobry wzrok mam.
Pozdrawiamy, jak nas oglądacie, to pozdrawiamy was.
On już tu nawierzchni.
No i na koniec drodzy powrotnej trafiliśmy na śmietniczek niemiecki. No, najwięcej zawsze pamiętam historii po domownikach tutejszych, to wychodzi właśnie ze śmietniczka.
No cześć, jest cała butelka. Czterlisz?
To był chyba, nie wiem czy nie Berlin z takiego, ale zobaczcie, jakie fajne figurki tutaj powychodziły. Znaczy figurki, to co zostało, tak? Wiadomo, że tutaj czas swoje zrobił i też rzeczy wyrzucali.
Rzeczy wyrzucali takie właśnie, co im już nie były potrzebne. Ewentualnie to Polacy później odgruzowywali te domy i też wyrzucali do lasu, gdzie nie wiadomo. Tu mamy taki fajny, ciekawą porcelankę z jakimiś napisami. Trzeba będzie to zidentyfikować, jeszcze takiej nie miałem. No i to jest ładne. To jest śliczne. Nie wiem, co to było. Do mydła? Może jakaś mydelniczka malutka czy coś, no ale piękne zdobienia ma, naprawdę. Naprawdę śliczne. Ależ to kiedyś była sztuka. No, tutaj mamy jakiegoś chłopca albo pana. Do czego to było, też nie wiem. Fuh. No to co zostało. Więc pogrzebiemy jeszcze troszeczkę, zobaczymy. Może jeszcze coś tu wyjść, ale wszystko jest tak pobite. Butelek to już tutaj nie uświadczysz całych. Same kawałki. Kawałeczki. Co to było? Też coś było zdobione ładnie, no. Dużo jest takich właśnie glinianych rzeczy. Połamanych. No, w śmietniczku pogrzebaliśmy jeszcze troszeczkę, ale widać, że ktoś ten śmietniczek przed nami eksplorował. Bo rzeczy powyrzucane są na boki. Tak jak ta buteleczka. Leżała sobie całkowicie w liściach. Wykopana została, ktoś nie zbiera po prostu i szmernął ją w liście, nie? No. No tutaj zobaczcie, jaki fajny klimacik mamy. Tam parkujemy na dole auta, na krzyżówce. No i dzisiaj zrobiliśmy sobie tą część lasu, czyli te krzaczorki. Tutaj były domy niemieckie. Poszliśmy tam w las, kółeczko takie wielkie zrobiliśmy. Wyszliśmy tutaj. Ten lasek nie mamy, malutki, ale za nim mamy to potężne wzgórze, zobaczcie. To potężne wzgórze też będziemy robić. I tylko to wzgórze, któregoś dnia przyjedziemy sobie i skupimy się tylko na tym wzgórzu. Wszystkie boki, cały środek, góra, wszystko. No tak liczymy, że ktoś, kurczę, mógłby tak jakiś zakopać tam depozyt. Tylko pytanie, czy to w tych latach jeszcze się uchował. Aj. Z doświadczenia wiem, że się uchowują jeszcze depozyty tylko. No nie możemy za bardzo o takich rzeczach mówić tutaj na kanale, ale uwierzcie mi, depozyty się jeszcze w Dolnym Śląsku uchowują. A ja też mam zawsze najświeższe informacje, gdzie kto co wykopał. No i tak to wygląda. Tak to wygląda, ładne widoki, klimaciki. Więc jakiś ostatni sygnał, jakaś chyba monetka tu wyszła, bo jakaś krągłość jest. O, pięknie. Jedna moneta na dzień, 20 groszy. Ty! Ale kurde, zdymiałem, myślałem, że to międzywojnie. Nie, stare nasze 20 groszy. Nie takie stare. Pod brzuską sobie rosło.
No. No i dobra, idziemy do samochodu, zrobimy jakieś podsumowanie i kończymy na dzisiaj.
To ładne.
Profesor detektorysta. <laughs> Co, fajne to? A co tam wyczytałeś?
No, miasto.
Hmm? Jakieś miasto, co? Nie wiem, czy coś takiego uwala.
Szlos.
Schloss to zamek, nie?
Tak, ale
Zamek Czocha.
Mhm.
nie.
Mi się to podoba najbardziej.
No.
To jest takie ładne.
Pokrywka od czegoś, nie?
Szkoda. To jest, wiesz co, mydelniczka jakaś może, wiesz? Coś takiego.
Opel
Albo po maśle te takie malutkie, nie?
Bardzo ładna rzecz.
może być, ale pięknie się.
Śliczna. No, taki pierwszy dzień na nowych terenach, tak. Dostaliśmy trochę w dupę, połaziliśmy po krzaczorach. Ech, zczołgaliśmy się ładnie, nie? Młody ma dosyć? Co?
Trochę.
Trochę.
Siły ma te.
<laughs>
Jeszcze bym poszedł.
Widzisz, z tatem chodzisz, tato powinien cię od razu nakierować, gdzie skarby są, nie? No, widzisz? Nie chcę pokazać. <laughs> Dobra, co tutaj wyszło? No kurde, to co? No to jakieś fajne dwie przypinki, nie wiadomo co to jest w ogóle.
Jak od paska.
To od paska? Takiego z dupki?
Pewno.
Ale co, z jakiego paska?
No
Od biustonosza?
Damskiego.
Damskiego.
Takie delikatne to troszeczkę jak do paska mi się wydaje. Nie wiem zresztą sam.
Od paska na 100% sobie zobaczyłem.
No to ze śmietniczka, co widzieliście, tu śmietniczek jakiś. Buteleczka ze śmietniczka. Szału nie ma, dupy nie urywa. Guziczek arsenowy. Tu kawałek też guziczka arsenowego. No ta przypinka by była fajna, ona powinna być cała czerwona dookoła, nie?
No, no.
Cała obwódka. To nie jest ta AZNSDAP?
Chyba tak. Chyba tak, no.
Coś tam kiedyś, już taką żeśmy kopnęli kiedyś raz, to w Godzieszowie w lesie.
No nie, tamta była chyba kwadratowa.
Byliśmy tam raz. Nie, też czerwona, też okrągła i tu miała czerwoną obwolutkę, nie?
Też się wytarło.
No. No, to jest najlepszy fant, to jest najlepszy fant dnia.
Czterej pancerni. Waldek dzisiaj.
Mogę od razu pogratulować.
Huknął.
Kto to kropnął?
Waldek.
Waldek. No. Waldek, gratulacje.
Za czterech pancernych.
Dla mnie najładniejszy fant, dlatego że kojarzy się to z nostalgią, z moimi filmami z dzieciństwa.
Kultowy film.
Serial Czterech Pancernych Pies. Także następnym razem jakbyś coś z Arabeli znalazł. <laughs> Pierścień Arabeli, to też bym się cieszył. No. No, fajny, fajny fancik.
Łuski poszły do butelki przecież.
Ta, łuski żeśmy oddali.
Białkeczek.
Ale jeszcze jedną ten. Ja znalazłem.
I co? I do następnego, następny raz to spotykamy się tutaj dużą grupą. To będzie taki obchód tym lasem do leśniczówki. I o tej leśniczówce porozmawiamy sobie w następnym odcinku. Fajny temat, ale czy coś zostało, to się okaże. Jak nie sprawdzisz, to nie wiesz. Dobra, do następnego, trzymajcie się, cześć.
Siema.
Nara.